Dzisiaj mam a nowy karnet w Nulsie, tylko że jest nadal ten mm, plusk jurajski. I dzisiaj wam pokażę wszystkie skiny, jakie są w grze, i jest Ash, Ash i Ninja Ash. No. I taki pierwszy skin jest Shelly. Księżniczka Shelly. Dzisiaj sprawdzimy ją. Hmm. Pokażę wam emotki różne są. No, ale to nie teraz. Tak, i będę grał na mapce Starcie Palisady. Go. Tak. Chcę sprawdzić ten nowy skin i wam pokazać, widzowie. O kurde. Uff, prawie zdechłem. Wypieprzaj, Mortis. Tak. Mo- subskrybujcie kanał, dzwonki. Dawajcie dzisiaj nabierzemy minimum pięćdziesiąt lub sto łapek. pięćdziesiąt łapek w górę. O. <clears throat> Nie będę się tymował. No, pam. Jest nowa emota. O ta. O kurczę. Nie wiem, jak inni mają Asha. Tutaj przed chwilą był. O, widzicie? Jest Ash, Ash. Nie wiem, ja go nie mam. Patrzcie, jaka emota. O kurczę. O! O kurde. Zareagowałem szybko. Ale mnie zabił Ash. Ale skąd oni mają... O ich. Proszę patrzeć. Tabelę wyników. Zadymiarze, globalny, lokalny nie będzie. Eee, lokal.
No, globalne. Naciskam i widzicie? Pusto bas. Jest. E, aż pusto, pusto, pusto. Nigdzie nie ma. Następny skin u Colta. Przystojny Colt. Saltuchy. Nie. Tak. Nie wiem, to chyba są boty. Nightmare. Szysz. O, mnie zaraz zabije. Kurczę. Dziesiąte miejsce. No taki zwykły skin. <clears throat> Um, następny skin to jest El Primo. El Dragon Verdoso. Pokażę wam tego różowego. No wybieraj. Oj. Ty nie lataj. <clears throat> Zaraz zobaczymy, jak on wygląda. Parę minut temu. Uuu, ja zrobiłem up, y, update na Brawla. No i fajnie. Takie coś. Pum, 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 pum. Aż ogień. O, i przejdziemy później do tego skina, co? Ale to gdzieś pod koniec chyba będzie. Wypieprzaj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Zatrzymuję się z nim. Okej. On mnie odpuścił. <clears throat> O! Ja pier papier. Nastraszył mnie koleś. Sur. O! Co to było? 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 Opa, wypieprzaj stąd. O! dziesięć tysięcy. Bas. Bas, bas, bas. Ople, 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 ople. Ojej, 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 ojej.
Ty nie łąkaj. Ty nie łół. E, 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 co jest, co jest, co jest? Zalagowało. Zalagowało. Co to było? Oj, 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 oj. Nie chcę, nie chcę przegrać. Jebuj. O nie! A, bas. Siemaczko. Wypieprzaj. E, e, coś, kurde. Ja bas zabił. No, pokazałem wam taki skin. Teraz następny, drugi. Jest ich dwa przyjaciele. Po rusku dwa brata akrobata. Tu, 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 tu. Nie no. Kolory są różne. Różowy jest, zielony jakiś. Ale animacja uderzeń to jest taka sama. Ale jakiś zw... Co to było takie? Zasięg. Tak. Opa, Bibi. Ciema Bibi, ciema, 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 ciema. O kurczę, nie zdążyłem przerzucić. Shit. Rrrra. O kurczę, czemu u mnie laguje? U mnie zalagowało. What the hell? O, później pokażę wam emo emotki, jak oni przegrywają. Następny to jest tu rycerz jednorożec. Dziwny trochę, co? Dawaj go. O, ten skin. Idę do środka. O, o. Wow. O, wow. Tak, ktoś tam kradnie się. Nie, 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 proszę, proszę, proszę. No nie. Tam Shelly, tam Brock. Kurczę. Skin. Chyba jest Rico. O, coś on... To się rusza. Tak, co, jaki skin? O, do piperki. A, o, księżycowa piper. Mm, niezła, co? Tak.
Nie. Wow, nie. Nie. Ale fajne strzały ma. Nie. Trafiłem. I zaraz zabiję. Nie. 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 Nie zadzieraj z piperką, bo dostaniesz wpis. Przepraszam. Nie. Spudłowałem. Jestem pią. Ale to było idealne. Nie. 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 Pięć cubów. O kurczę. A, tutaj też jest piperka. Ulta! Jeboj. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie. Tak, następny skin. Zła królowa P Pam. Tu, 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 tu. To? Co to było? Edgar. Jest to Edgar. Wow. Widzieliście, jakie ma strzałki? Patrzcie. Pum, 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 pum. Ogień. I ona ma smoka w klatce. Siema, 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 siema. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 ojejku, ojejku, ojejku. Jejku. Uff. Odleczyłem się. Wież, wieżyczka. Aj. Aj. Oj, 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 oj. Nie zdążyłem. Siemka. No chodź, tu boję się. Aha, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Oj, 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 za mocno. Krysztali.
Krysztaliki, wypieprzać mi stąd. Wypieprzaj mi stąd. Zabiłeś moją wieżyjkę. Wiedziałem, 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 wiedziałem. A przecież ja mam taką samą emotę. Nie, nie, nie. Nie. Jednym strzałem. No nic. Tak, następny skin. To jaki był? To jest Byron. No, Byron jest... A, to chyba ominąłem kiełka. Nie wiem. Bardzo słabiutki Byron. On, co to było? Ajaj! Ale skąd to nie mają ten? Jeśli walniesz po mnie, to już nie żyjesz, dechniesz. Co to było? On sobie coś w nosa wpchał. Tak, zła królowa. No zło, złą królowę będę... Mogę teraz. O, opa. Mm, smutni. Jestem smutni. Jestem smutny, że nie mam Asha, ale skąd to nie mam Asha? Asha. Oj, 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 oj. Kurczę. A, no tak, ominąłem kiełka. On ma dwa skiny. Szmaragdowy książę kiełek. Patrzcie, jaki fajny, jaką fajny emotka. Tak. O kur... Tu, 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 tu. Tu, tu. Bum. Leży pieseł. Rrr, tu, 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 tu. Miau. Miau. Nice day. Omstloksen. Am. Zjadłem krzak. Leo X. Nara. Aha. Planting. Tak, tutaj chyba... <gasps> Wow. Zaskoczenie. No piąta. I rubinowy. Szmaragdowy, rubinowy. I jeszcze jaki będzie złoty.
Wow. Ja tu po prostu pokazałem emotę. Nie no, wypieprzaj stąd mi. Wypie... A, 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 a. Trz- Cztery cuby ma, cztery cuby. Jeden, jeden. Please help. Co to ma być? Kurczę. I chyba poszliśmy do końca. Tak, zaraz sprawdzimy. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I został Ash. Ale ja go nie mam. Co mogę wam tylko pokazać. Jak on atakuje, tyle. No wy i tak widzieliście. Hop i bomby pnią. Ile ich jest tu? Nie, nie, nie przeliczyłem. Raz, dwa, trzy, a pięć bomb. Oho, ho, ho. Nie wiem, co to za żółta linia. To chyba jest dla gadżetu. Albo jak ono jest szybkie. No tak. O kurczę. Umrzecie. On jest... Patrzcie. Ojoj. Tak. I na bossa. Bum, bum, bum. No ja wam poka pokazałem ninja aż, aż, no taki zwykły. Teraz popatrzymy na jak oni przegrywają. To jest Shelly. Zaraz jakiś bot mnie nie zabije, albo sam się zabije. Nie będę zbierał cuby, po co mi cuby? Albo Szybciej, kurczę. Jakiś bot podbierze. O, czwarty, podbieraj, podbieraj. I dawaj, zabij, zabij. Jebło i zabił. Co? Kurczę. Trzeba umrzeć w dymie. Dymek, dajcie mi dymek. O nie, oni już się zabijają. A gdzie dym? E, dajcie mi dyma. Gdzie dymek? Chcę dymek. Nie ma dym? A, pojawił się przed chwilą. Szybciej. Co? Nie. Tworzę mapę. Jakąś. Tak. Szybko. Map to twoja mapa. Informacje. Czekaj. Bitwa. To twoja mapa. A, tylko to kupa. O. Stwórz nową. Zadyma, oblężenie. Solo. Mm-mm. Jakoś tak. Zaraz szybko stworzymy dymek. Tak. Może nie będzie tam prowadziło. No. Tutaj. O. Zapisz. Już. Wyjdź. Wyjdź. Bitwa. A nie, lepiej wyłączyć. Zaraz zagram i szybko dotrę tam. Albo mnie zabiją, nie wiem, ja chcę sam się zabić. Opa. O, co? What? Co to było? Okej. Przystojny Colt. Skinów jest bardzo dużo.
O, zabijcie mnie. Dzięki. Co? Czemu on się wybił? Nie wiem. Tak. No nie wiem, oni, oni są takie same, więc... Jeszcze oni... Ale trzeba. Zabij, zabij, zabij. Przerzucę go. Hehe, opa, i jeszcze... Wow. Niezła reakcja. No taki sam skin, więc... No, jeśli będzie inny, to fajnie. Szybko zabijcie mnie. O, zabij mnie. Kill me, kill me, kill me. Przerzucę. Hehe. Dobra, zabija mnie. A, no takie same. Następny to jest Barley. Jego skin rycerz. Zabijcie mnie, please. Ja nie zdążyłem, trzeba było szybciej. Dziewiąta. Wow. Kurczę. Fajnie. Tak. Piper. Please kill me. Zabij mnie. Ale ja w ciebie postrzelam. Co? O, szybciej zabijaj, dziękuję. Co? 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 Teraz zła królowa. Wy, wy widzieliście? Takie do góry. Kill me. Zabij, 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 zabij. Oho. Jakiś mocny ten dynamik. O, co ona robi ze smoczkiem?
Назар. шістнадцята тринадцять.
O kurczę. Dobra. Para.